Witam Was. Za chwilę odpowiem na Wasze pytania, które zostawiliście w komentarzach pod innymi filmami. Pytanie pierwsze. Czy w Z2 podczas kręcenia filmów można sobie nagrywany film zapauzować, by na przykład ominąć jakąś chwilę nagrywania i wznowić ponownie w tym samym nagrywanym filmie? Wejdziemy w aparat. Jak widzicie, podczas nagrywania jedyną opcją, jaką mamy, jest zastopować oraz robienie zdjęć. Niestety nie możemy podczas nagrywania pauzować i dalej wracać do nagrywanego filmu, ale co ciekawe, możemy robić zdjęcia podczas nagrywania i nie stopuje nam to nagrywania filmu, więc cały czas nagrywamy sobie film, ale podczas nagrywania zobaczyliśmy coś i chcemy sobie to nie tylko nagrać, ale chcemy sobie uchwycić. No, możemy to zrobić i dalej nagrywamy. Uważam, że jest to fajna funkcja. Jak powiedziałem, nie ma możliwości pauzowania, ale Sony, wydaje mi się, że we współpracy z jakąś inną firmą, dodało nam aplikację, która jest fabrycznie wgrana, która się nazywa Vine. Ja nie uruchomiłem tej aplikacji, bo nie jest mi ona do niczego potrzebna, ale z tego co czytałem, w tej aplikacji możemy tworzyć 6-sekundowe filmy i tutaj możemy stopować. Również, jeśli komuś zależy na nagrywaniu czegoś, chwilę zatrzymanie i dalej nagrywać, możemy również to robić na Instagramie poprzez wejście w aplikację Instagram i funkcję nagrywania filmu. To, że nie możemy stopować filmu podczas nagrywania, nie jest jakimś dużym problemem, ze względu na to, że możemy nagrać kilka filmów i potem je sobie zmontować, złożyć w całość na komputerze czy na telefonie. Drugie pytanie. Czy dodali już oryginalnie w programach edytor wideo, by edytować film? W Z1 tego nie było i trzeba było specjalnie pobierać ze sklepu internetowego. Więc pocieszę Was, w Z2 mamy edytor wideo oraz edytor zdjęć. Żeby w niego wejść, musimy włączyć aparat albo album. Wchodzimy w nasz film, klikamy i mamy tutaj, jak widzicie, usunięcie, dodanie do ulubionych i po środku mamy edytor. W edytorze możemy albo przyciąć i wtedy wybieramy sobie jaki okres czasu. Możemy sobie przyciąć to, co chcemy, zastosować. Albo możemy edytować szybkość. Jeśli chodzi o edytowanie filmu, jeśli chodzi o jego szybkość, to jest to fajne, jeśli nagrywamy film w trybie time shift. Wtedy nagrywamy 120 klatek na sekundę. I wtedy fajnie to wygląda, tak jak już wrzuciłem w tym trybie slow motion. Jeśli film nagrywamy normalnie, czyli w 30 klatkach na sekundę lub w 60 klatkach na sekundę, co jest możliwe w tym telefonie, Możemy nagrywać filmy w jakości Full HD, 30 klatek na sekundę lub 60 klatek na sekundę lub 120. I jeśli jest to w standardowym, czyli 30 klatek na sekundę, to jak zwolnimy, to nie wygląda to jakoś powalająco, ale jest taka możliwość, możemy spowolnić jako 1/4, 1/2 i 1/8. Jest również, tak jak powiedziałem, edytor zdjęć, również w tym samym miejscu. I jest fabryczny edytor zdjęć Sonego, jest również fabrycznie wgrany PixLR Express, ale ja Wam pokażę edytor zdjęć. I tutaj mamy różne filtry, takie chociażby podobne jak są na Instagramie, jeśli używacie. Mamy możliwość tutaj takich ramek, przycinania, wyprostuj, przytnij, obróć, odbicie oraz możemy edytować, jeśli chodzi o kontrast, odcienie, ekspozycja, tak jak widzicie.